Witam Was, kochani. Muszę tu dobrze kamerę ustawić. Na świeczuszkę, na ten. Witam kochane osoby spod znaku byka, trzecia dekada. E, słuchajcie, robię czytania trzecie, na, podzielone na dekady, jeśli chodzi o energetykę po zaćmieniach na następne sześć miesięcy. <clears throat> Także, kochani, jestem ciekawa, dlatego mm, słuchajcie, podzieliłam to na dekady, bo prawda jest taka, że każdy, każda dekada ma inną energetykę i znak z początku y, miesiąca, y, to znaczy dany zodiak, tak, z początku i ostatni, z ostatniego, y, z ostatniej dekady mają już troszeczkę inną energetykę niż ci w środku, aczkolwiek y, możecie śmiało sobie wszystkie dekady przejrzeć, bo na nóż widelec coś będzie dla Was y, pasowało, tak? Także, kochani, zaczynamy. Zresztą pamiętajcie, że to tylko karty i nie musi ze wszystkimi rezonować, prawda? Więc, ale staram się bardzo mocno odczytać. Wy jesteście, popatrzcie. Więc ja już widzę, że już tu jest podobieństwo z drugą dekadą, o czym nie było w ogóle mowy w pierwszej dekadzie, więc podobieństwa mimo wszystko też są, prawda? No, muszę sobie tu ładnie zrobić. No. Dobrze, kochani, karta kochankowie. W jakiej sytuacji teraz jesteście? Eee, trzecia dekada. Proszę karty o trzecią dekadę dla osób spod znaku byka na sześć miesięcy. Trzecia dekada dla osób spod znaku byka na sześć miesięcy. Trzecia dekada dla osób spod znaku byka na sześć miesięcy. Trzecia dekada, dobrze. Proszę, a z kielichów też jakaś szansa do Was idzie. Kielichowe bardzo sprawy. Trzecia dekada dla osób spod znaku byka na sześć miesięcy. Generalnie to powinny być finanse, słuchajcie, po lewej stronie, ale ja zauważyłam, że energie są mieszane. O, proszę. Momencik, zaraz, kochani, wrócę, mam alert. Witam, kochani, na powrót. Znowu karta diabełka, czyli jakieś wspólne energie, kochani, są. Dzisiaj mam jakieś, często Nordfall mam, wiecie? Teraz tak. Relacje dla osób z trzeciej dekady, dla osób spod znaku byka. Relacje z trzeciej dekady dla osób spod znaku byka. Szóstka monet. Jo, super.
Relacje dla osób spod znaku byka. <laughs> Dla osób spod znaku byka trzeciej dekady. Trzecie, do trzeciego miesiąca. Relacje spod znaku byka dla osób z trzeciej dekady. Dobrze. Odwrócony paź. Ok. Już wiem, że mam nie dotykać. Sam mi tarot karty odwraca. Więc kochani, teraz karta rada. Mhm. Karta rada dla Was. Ojej, piątka kielichów. No to słuchajcie, piątka buław z przełożenia, dziesiątka mieczy. Energie są podobne, aczkolwiek różnią się czymś. Czym? Mieczami. Nie ma tu mieczy, w poprzednim tym znowu pierwsza dekada chyba bodajże miała miecze. Kochani, coś Was mocno zmęczyło i z czymś bardzo mocno walczyliście, bądź o coś walczyliście. W każdym bądź razie bardzo dużo Was to energii kosztowało. Kochani, Wy jesteście teraz na ten moment w karcie kochanków, czyli muszę mikrofon włączyć właśnie. Też pracując z chorymi ludźmi, z demencyjnymi, zaczyna się też łapać demencji. <laughs> Słuchajcie, kochani, jesteście na ten moment w karcie kochanków, czyli w fazie wyboru. Myślę, że, że szukacie jakiegoś sensu życia, sensu waszych decyzji w ogóle podjętych wcześniej i podjętych i tych, które właśnie będziecie podejmować. Słuchajcie, jest to piękna ogólnie karta, bo jest to przyciąganie, taka harmonia. Jesteście w ogóle w takiej harmonii w tym momencie, w pewnym spokoju, w, w ugruntowanym względem naprawdę spokoju. I nie pozwólcie sobie też tego zabrać, dlatego że słuchajcie, jest tu karta diabła, as kielichów. Jest to na pozycji pracy, ale niekoniecznie, może, mogą to też być uczucia. Jeśli chodzi o tego diabełka i asa kielichów, jest to uczucie, które może być na przykład bardzo toksyczne, bądź sytuacja, gdzie nie możecie się z jakiejś sytuacji wyplątać, bądź nie mogliście się wyplątać, ale bardzo mocno związana jest ta sytuacja z Wami emocjonalnie i czujecie się tak jakby lekko na uwięzi. Kochani, z drugiej strony też może być coś takiego, że pojawia się u Was coś nowego, coś pięknego, a Wy ciągle jesteście um, uwięzieni w takiej sytuacji, że nie potraficie dokonać wyboru. Bo karta kochanków, jak wiadomo, to też jest wybór, harmonia. Ale ja bym raczej powiedziała, słuchajcie, żeby uważać po prostu, bo tu jest piątka kielichów.
Jeżeli czytając to z drugiej strony, kochani, jeżeli macie wybór i macie naprawdę przed oczami nową, świeżą drogę, niekoniecznie od razu nowego, świeżego partnera czy nową, świeżą pracę, ale nową, świeżą drogę, która do sześciu miesięcy może dać Wam coś naprawdę nowego, pięknego, uwolnijcie się od tego diabełka. Uwolnijcie się od tego, co Was bardzo mocno ym, desharmonizuje, ale też coś, co ym, być może pewne wspomnienia, pewne sytuacje z przeszłości, y, które Wam się bardzo źle kojarzą, które były bardzo toksyczne i ciężkie. Zostawcie to za sobą i idźcie w stronę świeżego, świeżej, y, pięknej drogi, w stronę asa kielichów. Słuchajcie, as kielichów jest to być może nowe, zupełnie nowe uczucie, które do Was przyjdzie do sześciu miesięcy, a zupełnie też to może być nowa, fajna praca, tak? Dla niektórych, bądź w ogóle jakaś nowa, fajna sytuacja, która będzie zgodna z waszą, z waszymi emocjami. A dla niektórych ja bym powiedziała, że jest to forma ostrzeżenia, aby mm, te toksyczne uczucie, które wy w sobie nosicie, aby od tego odejść, aby zostawić to całkowicie, bo niestety nie będzie to dobrym wyborem dla was i następuje, słuchajcie, tutaj walka i smutek. Piątka kielichów, zdro-, znowu jest to samo. E, kochani, znowu z tej strony jest to na pozycji znowu relacji, ale możecie sobie to odwrócić jako na e, pracę, tak? Słuchajcie, doszliście do jakiejś równowagi. E, karta kochanków, harmonia, szóstka monet. Jest to przepiękna, słuchajcie, równowaga, e, praca nad sobą, e, gdzie czujecie się komfortowo, e, zrównoważeni, ale jest to też po prostu nauka, wyciągnięty wniosek, że nie prosimy się o nic, nie prosimy się o uczucia, nie prosimy się o nic, radzimy sobie sami. I odwrócona karta Pazia Buław mówi o tym, żeby przeczekać i nie reagować na nacisk, który być może z zewnątrz do Was idzie, bo ktoś tutaj mocno po prostu walczy o to i n-, wywie-, i, mm, chce na Was wywrzeć nacisk i wpływ, abyście jak najszybciej podjęli decyzję. Karta Pazia Buław mówi absolutnie nie. Nie, nie, nie podejmujcie decyzji e, od razu. Przeczekajcie, przedłużajcie czas i możecie śmiało przy tej karcie wyrażać swoje niezadowolenie i wtedy myślę, że będzie to dobry obrót dla Was. E, Piątka kielichów.
W, w, jeśli chodzi o radę, mówi o tym, aby pozwolić sobie na płacz, e, czyli nie ukrywać swojego żalu i swoich emocji, e, nie zakładać maski, ale wyrazić swoje niezadowolenie, swoją, otworzyć, słuchajcie, swoją ranę i ewidentnie tą ranę pokazać w stronę osób, z którymi być może Wy będziecie rozmawiać, albo być może które naciskają na Was, abyście podjęli jakąkolwiek decyzję. W piątce kielichów jest nie powstrzymuj płaczu, nie udawaj, nie zakładaj maski. O, możesz otwarcie wyrazić swoje niezadowolenie, zadręczenie, swoje rany i jasno i głośno o tym mówić. Kochani, trzymam za Was kciuki, trzecia dekada. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Ja w ogóle wierzę, że będzie dobrze, bo normalnie macie karty przepiękne. Pamiętajcie teraz, aby nie spieszyć się, kochani, z wyborem, bo dla mnie jest to, słuchajcie, ja to całym sercem czuję, jest to silne ostrzeżenie, żebyście nie podejmowali decyzji teraz em, pod wpływem nacisku, ani żebyście się nie spieszyli, żebyście po prostu nie cierpieli, kochani, tak? Raczej idźcie w stronę czegoś czystego, pięknego, nowego, yy, coś, co daje Wam wewnętrzny spokój, kochani. Także trzymam za Was kciuki, osoby spod znaku byka. Mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć w dalszej drodze i zapraszam Was na inne oczywiście ciekawe zagadnienia, bo będą takie też. I na pewno też ym, muszę się wziąć, słuchajcie, za rytuały dla Was, bo wiem, że chyba muszę pomóc. E, no i jeszcze, jeżeli ktoś by chciał jakąś poradę czy coś, to śmiało zapraszam. Wszelkie informacje są pod filmem, a Wam, kochani, życzę wszystkiego, co najlepsze i trzymam za Was dzióbki, kochane kciuki.